Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu FIFA piętnaście. Zagramy sobie o ten oto puchar. Dobra, to zaczynamy. Pierwsze musimy grać z Chelsea. Myślę, że jakoś się uda. Dobra. Zaczynamy. No. Rano nagrywam odcinek z Minecrafta. No, jak widziałem swój... I rano nagrywałem też, jak pobrać Minecraft Pocket Edition. No to widziałem, że dużo było wyświetleń. No, chyba z pięć, bo to na razie osiem to mój rekord. No bo dopiero od wczoraj mam YouTube. I właśnie bardzo bym prosił was, żebyście łapkowali, lajkowali. No i komentowali, dodawali te wyświetlenia. Bardzo proszę, dobra. No to teraz gramy. Już na poważnie. Dobra. No tak się właśnie gra na poważnie. Jak teraz odpadnę w tej rundzie, no to koniec odcinka. No <laughs> to chyba na pewno będzie krótki, krótki odcinek. Dobra, słuchajcie, nagrywanie na YouTube to jest taka moja pasja. Nagrywam w wolnych czasach. Chętnie bym nagrywał Minecraft Pocket Edition codziennie. No ale nagrywam co dwa dni, żeby wam się nie przejadło. Hmm, dobra. Dobra, no i teraz Diego Costa znowu gol. Tak samo miałem przed kiedyś, jak grałem z Chelsea, no to zawsze przegrywałem, bo Diego Costa cały czas strzelał te bramki. No i znowu tu Diego Costa, Williams, Diego Costa. Dobra. Dobra, Diego Costa zabrano, zabrano mu piłkę.
Dobra. Mam zamiar zrobić Premier League. No, a no Bundesligę nie. Gdyby był ten puchar, o puchar tak samo jak był było o paczkę Ligi B V V A, to tak samo, żeby było Premier League, bo właśnie mam dużo, najwięcej piłkarzy z Premier League. I jak piszcie mi w komentarzach, jakie składy mam robić. Jakimi składami mam grać pół o puchar. Teraz spróbuję jak najwięcej zaoszczędzić forsy, bo znowu chcę zrobić pack opening. Bo na razie w pierwszym no to była klapa w tej paczce za siedem i pół tysiąca. No. Czy będzie w ogóle honorowa bramka? To mi się nie wydaje. To już jest wiadomo, że przegram ten mecz. No, Diego Costa znowu strzela gola. Już hat-tricka ma. No, to lecimy teraz dla jaj. Suspimy. Teraz ja strzelamy za pola karnego. Teraz dajemy long shoty. Dobra, co zrobi Le... Graj mógł nie podawać Lambertowi, ale tam się zachciało mu podać. Powiedziałem, że mu zabiorą za chwilę piłkę, ale Lambert nawet jej nie przyjął. I mu zabrali. No i Diego Costa będzie czwarta bramka, tak, będzie czwarta bramka. Nie, bramkarz obronił. I jest rzut rożny dla przeciwnika. Naprawdę muszę sobie kupić tego Diego. Muszę naprawdę mieć Diego Costa. Kupić sobie go na rynku transferowym lub go w paczce trafić. Dobra, czy będzie choć honorowa bramka? Będzie. No nie.
Nawet bramki nie będzie, no w w poprzeczkę przywaliłem. No dobra, moi kochani, w tym odcinku to będzie na tyle. Zapraszam was do oglądania następnych odcinków. I nie zapomnijcie zalajkować i zasubskrybować mój kanał. Pa, do zobaczenia.